1 maja 1776 roku Adam Weishaupt, twórca Związku Iluminatów, tak mówił: musimy zdobyć zwykłych ludzi w każdym zakątku. To się dokona głównie dzięki wpływowi na szkoły. A czego chcieli nauczać owi oświeceni iluminaci? Tego, że patriotyzm to wymysł ciasnych umysłów, że trzeba wyrugować religię i tradycyjną moralność, że trzeba rozbić życie rodzinne, a także odebrać wychowanie dzieci z rąk rodziców. Jakiemu celowi miał służyć ten program? Panowaniu nad światem. Temu panowaniu nad światem przeszkadza Pan Bóg i rodzice, religia i moralność. Już w 1912 roku National Education Association w Ameryce przystąpiło do propagowania edukacji seksualnej. A w roku 1918 Benjamin Kidd powie: dajcie nam młodzież, dajcie młodych, a my stworzymy nowy umysł na nowej ziemi w jednym pokoleniu. Nic więc dziwnego, że dziś najniższy standard poziomu wykształcenia wśród krajów rozwiniętych przypada w udziale Stanom Zjednoczonym. Jest tam tak dobrze, że nawet uczyć się nie trzeba. Hasło panowania nad światem staje się dziś coraz bardziej realne. Państwa narodowe tracą gwałtownie suwerenność na rzecz różnych organizacji międzynarodowych, które nie liczą się z narodami i ludźmi, realizując bezwzględnie swoje polityczne i ekonomiczne cele. Wśród nich naczelną rolę odgrywa Bank Światowy oraz Organizacja Współpracy Gospodarczej i Rozwoju OECD. W roku 1989 Bank Światowy zażądał od Polski likwidacji 35 tysięcy placówek kulturalnych, w tym głównie bibliotek. Natomiast w uwagach wstępnych do reformy systemu edukacji Warszawa 1998 czytamy: projekt reformy został także omówiony przez ekspertów Organizacji Współpracy Gospodarczej i Rozwoju OECD na spotkaniu w Warszawie oraz w trakcie 61. sesji Komitetu Edukacji OECD w Paryżu. Jest to ciekawe, że polski system edukacji jest omawiany, a może zatwierdzany przez jakieś międzynarodowe organizacje. A jaki jest ideowy program OECD? To możemy przeczytać w przesłaniu sformułowanym przez Center for Educational Research and Innovation, instytucję powołaną właśnie przez OECD. Czytajmy. Szkoła musi się zmieniać. Szkoła musi przygotować swych uczniów do życia w społeczeństwie wyznającym pluralistyczne wartości. Szkolenie dla internacjonalizmu i rugowanie prowincjonalizmu jest konieczne, jeśli świat ma przetrwać.
Współpracujący z OECD wyznawca New Age Willis Harman podkreśla, że u podstaw edukacji leżą trzy przesłanki filozoficzne. Nowy naturalizm, nowy holizm, nowy immanentyzm. Trzeba wyeliminować nacjonalizm, natomiast eksperymenty edukacyjne muszą opierać się na technologii zmiany osobowości. Z punktu widzenia filozoficznego te przesłanki podważają najistotniejszy rys chrześcijańskiej koncepcji Boga, a mianowicie transcendencję, a także uderzają w człowieka, który nie jest traktowany jako osoba, podmiot, lecz jako materiał do technologicznej obróbki. OECD to nie tylko finanse i przemysł, to przede wszystkim tuba dla ideologii New Age. Dlatego pytamy, co może wyjść z tej mieszanki afiszowania się wartościami chrześcijańskimi z New Age? Wyjdzie tylko New Age. Podobnie jak połączenie mleka z kałużą da tylko kałużę. Jak się bronić? Jest pięta achillesowa nowego systemu edukacji. Ulegając wpływom organizacji międzynarodowych, edukacja w okresie przejściowym wypada spod kontroli państwowych ministeriów. Równocześnie jednak o kształcie szkoły będą decydować samorządy. I tu jest nasza szansa. Obrona edukacji narodowej, a więc polskiej i chrześcijańskiej oddolnie, poprzez samorządy, aby nasze polskie dzieci nie były wynaradawiane i odreligijniane przez nauczycieli zamkniętych na Boga i Ojczyznę. To jest wielka szansa, której widząc te nadciągające ze świata zagrożenia nie możemy przegapić. Bo pamiętajmy, człowiek jest osobą, a jego celem jest Bóg. Człowiek nie jest rzeczą w ręku niedouczonych technologów czy nieodpowiedzialnych polityków. Nasza edukacja musi być narodowa. Jak w czasie rozbiorów. Edukacja narodowa pielęgnowana w domach chroniła naszą duszę przed zaborcami, tak dziś edukacja narodowa, pozostająca w gestii samorządów i społecznych inicjatyw, niech chroni nas przed globalizmem, którego celem jest zniszczenie naszego narodu, naszego państwa i naszej wiary. Ta szkoła, w której dziś się znaleźliśmy, którą będziemy mieli okazję <clears throat> uroczyście jakby witać i święcić, niech będzie tego zaszczytnym początkiem i przykładem. Quod bonum felix faustumque sit. Bóg zapłać.